Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
Dokładnie tak. Widzisz?
No i się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Jest akcja. Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na konferencji prasowej drugiej już przed galą High League czwóreczka. Jest ze mną Sadek, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Sadek, powiedz, co tutaj robisz? Szukasz kolejnej afery, bo jest wokół ciebie ostatnio bardzo dużo się dzieje.
Znaczy powiem ci tak, ja tutaj przyjechałem, żeby tak naprawdę rozgłosić aferę, ponieważ Goryl odmówił walki ze mną w tym roku, bo tak powiedział. Ponieważ według mnie boi się po prostu tego, co na niego mam, ponieważ wyszły ciekawe informacje a propos Goryla i wiem, dlaczego uciekł do Irlandii. Powiedział, że niby, że po prostu za pracą, ale tak naprawdę został pomówiony o usiłowanie zabójstwa i według mnie dlatego uciekł, nie?
A co konkretnie masz jeszcze na niego oprócz, no tak naprawdę poważnej bardzo sprawy?
Sytuacja wyglądała następująco. Z nocy z 13 na 14 czerwca Goryl wracał z kolegami po prostu z melanżu. Oczywiście tam nawąchał się czegoś tam, nie wiem, co tam preferuje. Najebany był. I jakaś dupa była po prostu, no dziewczyna, przepraszam. Paliła sobie papierosa po prostu pod klatką na ulicy Wrocławskiej w Jastrzębiu. I nagle po prostu Goryl oczywiście coś tam zaczął robić podchody do niej. I nagle wyskoczył jej brat. A Goryl pierwsze co zrobił, wyciągnął sprzęt, czyli maczetę i próbował gościa naprawdę pociąć po prostu. I to kilka osób się dowiedziało o tym po prostu, trafiło to dalej. I tak naprawdę jeżeli zauważył, że naprawdę sprawa jest wagi naprawdę państwowej, to spierdolił teraz do Irlandii. Teraz mówi, że mi walki nie da, bo ponieważ on wie, co ja na niego mam, co właśnie teraz powiedziałem. A tak naprawdę no wcześniej myślał, że ja to użyję po prostu na konferencji, ale ja mówię to ci otwarcie teraz, nie?
A skąd masz te informacje?
Kilka osób z Jastrzębia, z jego miasta powiedziało mi to, z którymi... Jastrzębie, nie oszukujmy się, jest małym miastem, więc tam wszyscy, każdy wszystko wie tak naprawdę. To nie jest Warszawa, chociaż w Warszawie i tak jak ja bym coś oddupcył, to i tak każdy by o tym wiedział, nie? Ale no Jastrzębie to jest małe miasto, także no tym bardziej to się szybko po prostu rozniosło i Goryl jest w piździe i tyle, no.
Ale cały czas o tobie jest głośno, oprócz sprawy z Gorylem, że cały czas się kąsacie.
No.
Jeszcze byłeś na rundkach z Wrzoskiem, telefon.
Znaczy nie, to były aferki Boxdela z Wrzoskiem. Ja tam wysłałem donate'a.
A Wrzosek powiedział, że Sadek, wpłać 100 zł, to dam ci walkę. Tak naprawdę no, ja nie jestem głupi, bo dobrze wiem, że nawet jakbym wpłacił tą stówę, to i tak by coś tam potem wymyślił. Tak? Dlatego Wrzosek wie dobrze o tym, że prędzej czy później do naszego pojedynku dojdzie. Teraz jak najbardziej nie, ponieważ no, mam goryla, jest jeszcze inny pojedynek, o którym jeszcze nikt o tym nie wie.
Który?
Tego ci nie mogę powiedzieć, jest naprawdę głośno o tym, znaczy będzie głośno o tym, ale no na razie po prostu nie będę zdradzał. Jest to zawodnik Prime'u MMA, waga ciężka, bardzo ciężka. <laughs>
Zawodowiec czy freak fighter?
Nie no, freak fighter, no, przegrał pierwszą walkę, no. Po prostu Prime nie mógł mu znaleźć zawodnika.
Tenisista?
Czemu to nie jest tak, że kto?
A, nieważne, tak sobie myślę.
Przecież, jeżeli chodzi o Prime, to był jeden tylko tenisista, to był Jędruszczak, to jest mój bardzo, bardzo dobry przyjaciel, to nie, nie, nie.
Nie.
On walczył ten mój przeciwnik, z którym mam niby walczyć na czwórce już 27 listopada. To jest waga ciężka i przegrał pierwszą walkę podczas Prime'u. I nie mógł znaleźć sobie przeciwnika, ponieważ jest taki gruby, no i jest ulaną kurwą i tyle, no.
Kto tam z wielkich Kałuski, strollowany?
Kałuski walczył na dwójce.
Okej, no ale mówię o wadze ciężkiej, ciężkiej, ciężkiej. Strollowany. Kto tam jeszcze był? No rzeczywiście.
Ja ci powiem tak, ja pozostawiam tobie i widzom to do, że tak powiem, do zgadnięcia.
Interpretacji.
Tak, dokładnie. Niedługo już prawdopodobnie podczas konferencji 27 może nie, września, tak, września mamy teraz, tak? Wrzesień mamy, no.
Tak.
Już mi się pierdolą te miesiące. 27 września podczas konferencji Prime MMA 3 prawdopodobnie zobaczycie już nasze jakieś tam... Także będzie na pewno ciekawie. Waga będzie no limit. Także będzie się działo, tak.
A skąd decyzja, żeby rzucać się na głęboką wodę i od razu brać przeciwnika dwa razy, trzy razy większego, waga ciężka, super ciężka w takim razie, jeżeli to jest ten ktoś, o kim myślę.
Znaczy ja ci powiem tak, no co to by była za frajda, jeżeli bym zawalczył z jakimś gościem typu, no, Kuba Lasiek, no, którego każdy bardzo dobrze zna. Co to by była za frajda, że ja z nim zawalczę? Bo ja dobrze wiem, że jeżeli bym walczył z taką osobą, ani bym nie trenował, po prostu bym podszedł do tego mega, mega słabo. Ja lubię wyzwania, ja lubię po prostu, im lepszy zawodnik, tym moja głowa inaczej pracuje, także ja po prostu biorę tylko i wyłącznie takich przeciwników.
Mhm. Trenujesz już, przygotowujesz się do walki?
No w sumie miałem zacząć treningi w tym tygodniu, w poniedziałek, no ale poleciałem w melanż, no i zaczynam od przyszłego poniedziałku, nie?
No to jak tak można? Rzucasz wyzwania, chcesz walczyć, a co? Nie udało się?
Znaczy nie, bo ja wiem, że i tak, i tak tym razem się dobrze przygotuję, więc Wyjebane w to, czy to będzie jeden tydzień w to, czy w to, nie? Ogólnie.
No ale bierzesz wagę ciężką, no to trzeba mieć już plan przygotowany i...
Ale to też, wiesz, jeżeli to jest waga ciężka, to czy to będzie waga ciężka, to też nie znaczy to, że ten zawodnik jest dobry. No, może być taki gościu typu, który no, naprawdę, tak naprawdę no, liścia nie potrafi sprzedać, nie? Więc to jest niekoniecznie tak, ja po prostu wiem, że będę robił swoje od poniedziałku już, mam dobrego trenera. No i w razie czego, nawet jeżeli do tej walki nie dojdzie, to i tak, i tak już będę w treningu, żeby po prostu zrobić coś do przodu, nie? Żeby po prostu być po prostu przed gorylem, jeżeli z gorylem na pewno walka będzie, ale żeby być po prostu do przodu, nie?
Uważasz, że to będą easy money?
Jeszcze raz?
Uważasz, że to będą easy money? Łatwa kasa.
Niekoniecznie, ja wiem, co to znaczy easy money. Niekoniecznie, no easy money to tak naprawdę zrobiłem, jak przegrałem w 90 sekund podczas fista, nie? <laughs> To było dla mnie easy money. Tym razem po prostu nie skupiam się w ogóle na pieniądzach, tylko po prostu chcę, nawet ja mam, tak jak powiedziałem, ja z gorylem, możemy tak się umówić, że jeżeli z gorylem przegram, to w ogóle nie dostaję żadnych pieniędzy, ja po prostu chcę pokazać teraz klasę, chcę po prostu wyskoczyć do niego, formuła jest mi obojętna i tyle.
A na Fist Universe co nie pyknęło, co tam nie kliknęło, co się zadziało, że tak w szybkim, bardzo błyskawicznym wręcz czasie zeszłeś ze sceny z oktagonu.
Znaczy, no wiesz, ogólnie tak naprawdę wszystkie walki prawie się tam kończyły w pierwszej rundzie. Klatka była 3 na 3, czyli tak naprawdę...
O Jezu, o Jezu. O kurwa.
Nie, spoko, spoko, jest okej. Jest okej, jest okej, kurwa.
O!
<laughs> Nic się nie stało.
Nie zauważyłam, to była błyskawica. Jest okej?
Nic się nie stało, pewnie, że tak. Jest okej, jest okej.
O Jesus. Na pewno wszystko w porządku? Za co to było, jak myślisz?
Jest okej. Pewnie zaczepiłem go. Macie chusteczkę czy coś?
Mam chusteczkę. Podasz chusteczki, proszę, tutaj leżą. Za co to było?
Nie wiem za co to było.
Mówi, że zaczepiłeś go wcześniej.
No zaczepiłem go wcześniej, nie?
I co powiedziałeś?
Zaczepiłem go wcześniej, dobra, mniejsza z tym, kurwa, wyjebane w to mam. Tak naprawdę chuj, no dobra, było, minęło. Wyjebał mi.
O. No powiem ci, że nie spodziewałam się takiej sytuacji, ale no powinieneś wiedzieć, za co była ta, <clears throat> za co był ten cios. Czy w ogóle się nie domyślasz, o co chodzi?
Chcesz skończyć później wywiad?
Nie wiem, nie, jest okej, tylko sprawdzałem, co się dzieje. Zaczepiłem go a propos bomby, ponieważ bomba to jest mój koleżka. Tylko wiesz, jak patrzę teraz, kurwa, wiesz, podbił kurwa z partyzanta. Trudno, takie jest życie, no. Takie jest życie. Wyjebał mi. Bawimy się dalej. Kończę wywiad na dzisiaj.
Będziesz chciał starcia z Ferrarim?
Na pewno nie teraz, nie, ogólnie. Jak coś, to na przyszłość jak najbardziej.
Sadek, dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Nie będę cię męczyć, bo krew się leje. Czujesz się dobrze?
Tak, czuję się dobrze, czuję się dobrze.
W głowie się nie kręci?
Nie, nie, nie.
Pozostawisz to bez komentarza, bez odwetu żadnego?
Nie, no po co ja mam komentować? No przyszedł, wyjebał mi. Tak naprawdę z partyzanta. Miał trochę w tym racji, ja go podkręciłem. Ale no mógł to zrobić, kurwa, gdybym to widział, a nie tak naprawdę patrzyłem się na twoją piękną brodę. Przyszedł i wyjebał mi, no dobra, no.
A czym podkręciłeś tę atmosferę? Co się takiego zadziało? Co mu powiedziałeś? Co zrobiłeś? Jak na pewno padły ostre słowa, że zaatakował w ten sposób.
No zaatakował, ponieważ podkręciłem go. Dobra, mniejsza z tym, obserwujcie Instagrama. Zobaczcie, co się działo tak naprawdę.
Nagrałeś live'a, jak rozmawiałeś z Ferrari?
Nie, powiem ci szczerze, że trochę się chujowo teraz czuję. Także jak chcesz, to możemy zrobić potem drugi wywiad, bo...
Dobra, to odpocznij proszę i dokończymy trochę później. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Dziękujemy.